Cześć, witajcie na kanale moimzdaniem.be. Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na hit kosmetyczny marca. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o kosmetyku, który najczęściej używam w marcu i który bardzo przypadł mi do gustu. Jest to mgiełka z Bath & Body Works, dokładnie Sea Island Cotton. Bardzo ten zapach jest świeży, taki taką czystością pachnie. Mam tą mgiełkę od zeszłego roku, nie pamiętam dokładnie, ale chyba jakoś w połowie zeszłego roku ją kupiłam w Warszawie w sklepie Bath & Body Works. Tam była wtedy jakaś promocja. Ja kupiłam 3 różne zapachy tych mgiełek, ale tej używam obecnie najczęściej. Dlaczego? Dlatego, że jak wiecie, bywam na rehabilitacji w marcu, trochę chorowałam, no i powiedzmy, że nie chciałam na co dzień używać perfum, natomiast chciałam jakoś ładnie pachnieć i dzięki temu produktowi, dzięki tej mgiełce mogłam się odświeżyć, mogłam ładnie pachnieć, a nie musiałam zużywać moich drogich perfum. Także jest to świetna sprawa na co dzień. Bardzo dobrze również sprawdza się do torebki, ponieważ plastikowa butelka nam się nie poczaska, jest dosyć lekka. Ja ją tak eksploatowałam, że już nawet korek mi tutaj pękł, także <laughs> to chyba najlepiej świadczy o tym, że często jej używam, już jej połowę zużyłam. Bardzo intensywnie pachnie, co mi się również w niej podoba. Nawet muszę powiedzieć, że chyba mocniej niż perfumy. Także wystarczą 2-3 psiknięcia i już ten zapach się unosi. Powiedzmy, że nie jest zbyt długotrwały, natomiast ponieważ możemy ją zabrać ze sobą, to można się w ciągu dnia odświeżyć, ten zapach przypomnieć, także tutaj no poza tym nie wymagajmy cudów od mgiełki, tak? To nie są jednak perfumy, tylko to jest mgiełka. Także ten zapach jak najbardziej na plus. Myślę, że jak mi się skończy i będę kiedyś w Warszawie po drodze, to na pewno jeszcze do niego wrócę, bo naprawdę jest to super zapach. Ja z zapachami w Bath & Body Works mam jeden problem, ponieważ tam większość zapachów jest bardzo słodka i one są dla mnie trochę za słodkie. Natomiast jest kilka takich, które są świeże, które mi pasują i ten właśnie do nich należy. Także myślę, że on również na lato się bardzo dobrze sprawdzi właśnie jako takie odświeżenie. Także ja jak najbardziej polecam ten zapach oraz inne mgiełki, bo <laughs> cieszą się powodzeniem wśród wielu kobiet, także są to produkty godne polecenia w całkiem przystępnej cenie. Zwłaszcza jeśli chodzi o te małe pojemności, często również bywają promocje, na które warto polować. Także to jest mój hit kosmetyczny marca. Ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli ten film Wam się podobał, to proszę o kciuka w górę. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Zapraszam Was również na bloga, Facebooka, Instagrama. Wszystkie linki w opisie na dole. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa! Jest to emulsja micelarna Cetaphil. Muszę powiedzieć, że ja o tych produktach słyszałam już bardzo dawno temu, ponieważ one są znane w internecie. Natomiast nigdy mnie jakoś do nich